Wznawiam obrady. Kontynuujemy rozpatrywanie punktu 16 porządku dziennego. Przedstawiony przez Prezesa Rady Ministrów dokument Stan bezpieczeństwa ruchu drogowego oraz działania realizowane w tym zakresie w 2018 roku wraz ze stanowiskiem Komisji Infrastruktury. Bardzo proszę, głos zabiera pan poseł Dobromir Sośnierz, Koło Poselskie Konfederacja. Czy jest pan poseł Sośnierz?
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, trochę ta dwugodzinna przerwa w tej debacie była wybijająca z rytmu. Wracamy więc do bezpieczeństwa ruchu drogowego, do raportu. Dane po prostu przyjmujemy do wiadomości. Nie wiem, jaki ma sens wniosek Koalicji Obywatelskiej o odrzucenie tego raportu, ponieważ z danymi się nie dyskutuje, dane się przyjmuje do wiadomości i tyle. Problem jest raczej w interpretacji tych danych i tutaj już dane bywają interpretowane rozmaicie. Wiemy, że liczba wypadków spada cały czas, jest to trend od bardzo wielu lat stały, ale każdy kolejny rząd próbuje sobie właśnie przypisać zasługę z tego tytułu. Każdy kolejny rząd uważa, że to dzięki niemu, dzięki jego staraniom tych wypadków jest coraz mniej. Tymczasem tak analiza danych pokazuje, że ten trend jest właśnie stały, niewrażliwy na w ogóle wszelkie zmiany legislacyjne, wszelkie tam próby, ciągłe modyfikacje, taryfikatory mandatów, fotoradary, to tamto, nic nie wydaje się, że znacząco nie wpływa. Trend jest mniej więcej stabilny. Z drugiej strony mamy też jednak niezrozumienie interpretacji statystyk ze strony występujących przede mną, ale chyba już nieobecnych kolegów ze starej opozycji. Kilka przykładów. Pan poseł Lasek bodajże interpretował, że najechanie od tyłu, zwiększona liczba wypadków związanych z najechaniem od tyłu w poprzedzający pojazd jest związana z tym, że ludzie za szybko jeżdżą i zachowują za małe odstępy. No ale skoro ta liczba wzrosła, to musiałoby oznaczać, że ludzie jeżdżą szybciej albo zachowują mniejsze odstępy niż wcześniej. Nie ma na to żadnych dowodów. Wydaje się, że ta diagnoza jest błędna, że to moja teoria na przykład byłaby taka, że to być może na przykład wzrastająca popularność smartfonów powoduje, że ludzie częściej wjeżdżają w tył poprzedzającego pojazdu, a nie to, że jeżdżą teraz szybciej, bo to wydaje się wniosek absurdalny. Być może procentowy wzrost liczby takich wypadków wynika też z szybszego niż proporcjonalny spadków w innych kategoriach, więc takie lekkomyślne wyciąganie wniosków z suchych danych wydaje się Niewłaściwe. Tak samo procentowy udział w różnych wypadków w całości wydaje się, że jest znowu niewłaściwie interpretowany przez kolejnych mówców z opozycji. Na przykład pani bodajże Dziemianowicz-Bąk uznała, że, ale i chyba pan Lasek również, że wzrastający udział wypadków z udziałem seniorów jest niepokojący. No nie, ponieważ coraz więcej seniorów jeździ, społeczeństwo się starzeje, w związku z tym również udział wypadków z udziałem seniorów jest większy. Gdybyśmy jutro wszyscy, nie wiem, zgolili głowy, to udział wypadków z udziałem łysych nagle by wzrósł, tak? Ale to nie dlatego, że łysi gorzej jeżdżą, tylko dlatego, że jest ich więcej w społeczeństwie. W związku z tym nie interpretujmy faktów i nie róbmy alarmu tam, gdzie go nie ma, bo tam już pan wzywa do tego, żeby tam przyjrzeć się temu problemowi. No nie, no. Czytajmy dane ze zrozumieniem. Jeśli jakaś kategoria wypadków spada, to pozostałe procentowo rosną, tak? Więc jeśli ze szczególnym uwzględnieniem walczymy z jakąś kategorią wypadków albo coś się zmieniło w jakości dróg na przykład, jakaś kategoria wypadków spada, to inne rosną. I znowu nie ma tu nic niepokojącego w tym, że albo niekoniecznie jest coś niepokojącego. Taka interpretacja danych jest naprawdę karkołomna. Najprościej zrozumieć to na takim przykładzie, że jeśli, nie wiem, jutro wynajdziemy pigułkę na raka, to z dnia na dzień ludzie przestaną umierać na raka, w związku z tym procentowo zaczną częściej umierać na wszystkie inne choroby, tak? I znowu ktoś, kto nie rozumie statystyk, zacznie alarmować, że o rany boskie, więcej ludzi umiera na inne choroby, co się stało? No to się stało, że wyeliminowaliśmy jeden czynnik z puli czynników, więc tutaj tak samo, jeśli liczba wypadków spada, to nie jest nic niepokojącego w tym, że proporcje między nimi się zmieniają. No po prostu jedne spadają szybciej, drugie spadają wolniej, więc ci, którzy chcą znowu usprawiedliwiać łupiestwo przy drogach i jakieś kolejne ograniczenia, jakieś kolejne mandaty, jakieś kolejne tutaj restrykcje w ruchu drogowym, tym, że jakieś proporcje się zmieniają, niech najpierw wrócą do szkoły podstawowej i zaczną ze zrozumieniem czytać statystyki. Pan Lasek, no się dziwię, że nie udźwignął komisji swego czasu, jak nie rozumie takich prostych rzeczy. Tutaj tempo spadku spada z czasem, tak? No, jest to asymptota. Im bliżej jesteśmy zera, im mniej jest wypadków, tym tempo spadku jest wolniejsze. No trudno, żeby spadało cały czas w tym samym sensie, bo cały czas w tym samym tempie, bo osiągnęłoby wartości ujemne. Pan... To już 5 minut? No to ja tu jeszcze dużo mam do powiedzenia. Wydaje mi się, że coś mi ubyło z tego mojego czasu przedwcześnie. Także Konfederacja oczywiście przyjmie do wiadomości te dane, natomiast nie przyjmujemy do wiadomości traktowania ich jako usprawiedliwienie do kolejnego regulacjonizmu, ponieważ nie ma nic niepokojącego w tych danych. Liczba wypadków spada, bezpieczeństwo na drogach rośnie. Nie gmerajmy w tym, co działa dobrze.
Dziękuję bardzo, panie pośle.